Córka Małgorzaty Sochy skończyła sześć lat. Tak jej urodziny. Basia to wykapana mama. Małgorzata Socha jest aktorką, która zaskarbiła sobie serca widzów rolami w takich produkcjach jak BrzydUla, Na Wspólnej, Pierwsza miłość, Prosto w serce czy Przyjaciółki. Prywatnie jest ona żoną Krzysztofa Wiśniewskiego oraz mamą trójki dzieci, urodzonej w dwa tysiące trzynastym roku Zofii. O cztery lata młodszej Barbary i Stanisława, który przyszedł na świat w dwa tysiące osiemnastym roku. Do niedawna Małgorzata Socha unikała pokazywania twarzy dzieci w mediach społecznościowych. Jednak wszystko zmieniło się w listopadzie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, kiedy to wspólnie wystąpili w kampanii reklamowej biżuterii. Od tego czasu chętnie pokazuje męża i dzieci również w mediach społecznościowych. Teraz pochwaliła się serią zdjęć z urodzin młodszej córki. Od czasu, gdy pierwszy raz pokazała rodzinę na Instagramie, Małgorzata Socha chętnie relacjonuje, jak spędza czas z bliskimi. Niedawno na Instastories aktorki pojawiły się kadry ze śnieżnej Laponii. Teraz kolei pokazała, jak wyglądały sześć urodziny jej młodszej córki, Basi. Jak widzimy na zdjęciach, które opublikowała Małgorzata Socha, dziewczynka mogła liczyć na świetną zabawę, był tort z fajerwerkami, balony, ozdoby, goście i zabawa na śniegu. Basia zjeżdżała z górki na sankach, co pokazała dumna mama. Warto również zwrócić uwagę, że na torcie znalazły się ozdoby nawiązujące do zimowego klimatu, między innymi śnieżynki. Koniecznie przeczytaj, Małgorzata Socha z ranami twarzy. Pokazała przerażające zdjęcie. Co się stało? Niesamowite, że to już sześć lat, nie ma nic fajniejszego, jak dzieci przejmują nasze pasje. Serce rośnie, dziękuję ci Basieńko, że mogę być twoją mamą, zarażać cię optymizmem, pasją. Dziękuję za to, jak potrafisz się cieszyć każdym dniem, życzę ci, żebyś każdego dnia była tak szczęśliwa jak tu i teraz, z przyjaciółmi napisała Socha na Instagramie. Nie sposób nie zauważyć także, że sześcioletnia Basia to wykapana mama. Podobnie jak Małgorzata Socha. Tak i ona ma blond włosy, a także delikatną urodę. Zobaczcie w naszej galerii, jak wyglądały urodziny córki Małgosi Sochy.